Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. O Boże mój, jak wielkie podejmowali oni wysiłki, żeby się Tobie podobać. Jakże małe jest niestety to, co ja czynię. Jak niewiele czasu poświęcam na przygotowanie się do komunii. Rzadko należycie skupiony, rzadziej jeszcze wolny od wszelkich roztargnień. A w zbawiennej obecności Twego bóstwa na pewno nie powinna się pojawiać żadna niestosowna myśl. Żadne stworzenie nie powinno mnie też zajmować, bo nie anioła mam przyjąć do swego domu, lecz Pana aniołów. Jest jednak olbrzymia różnica pomiędzy Arką Przymierza z jej tablicami, a Twoim najczystszym ciałem, z jego niewysłowionymi mocami, między tamtymi prawem przepisanymi ofiarami zapowiadającymi rzeczy przyszłe, a rzeczywistą ofiarą Twego ciała dopełniającą wszystkie dawne ofiary. Dlaczego więc nie rozpalam się miłością na myśl o Twej czcigodnej obecności? Dlaczego nie przygotowuję się z większą starannością do przyjęcia świętego pokarmu, skoro dawni święci patriarchowie i prorocy, a także królowie i książęta wraz z całym ludem wykazywali tak wielką gorliwość i pobożność w sprawowaniu kultu Bożego? Pobożny król Dawid z całych sił wyskakiwał, tańcząc przed Arką Boga i wspominał jego dobrodziejstwa świadczone niegdyś ojcom. Budował przeróżne instrumenty, układał psalmy i kazał je z radością śpiewać. Sam też, natchniony przez Ducha Świętego, często śpiewał przy dźwiękach cytry. Nauczył Izraela wychwalać Boga całym sercem, każdego dnia błogosławić i rozgłaszać zgodnym chórem. Jeśli wtedy była tak wielka pobożność i takie rozpamiętywanie chwały Bożej przed Arką Przymierza, ileż czci i pobożności powinienem teraz okazywać wraz z całym ludem chrześcijańskim w obecności tego sakramentu w przyjmowaniu Najświętszego Ciała Chrystusa.